A w Polonii dwadzieścia cztery przenosimy się za ocean, dokładnie do Santa Monica, gdzie do końca miesiąca można podziwiać wystawę polskich artystów. Budowanie mostów, wymiana artystyczna. To zbiór prac autorów, którzy tworzą poza granicami Polski. O czym w relacji Małgorzaty Schulz.
W tym wyjątkowym roku obchodów stulecia niepodległości Polski Polonia spotyka się często. Także tutaj w Los Angeles otwarcie wystawy grupy artystów KRAKART.
Wystawa ta pokazuje, iż od czterdziestu lat w Los Angeles działa grupa polskich artystów plastyków, której osiągnięcia w zakresie malarstwa i rzeźby należą do właściwie kanonu sztuki polskiej dwudziestego wieku.
Możemy podziwiać tutaj różne dzieła sztuki, a przyświeca temat budowy mostów i na nowo odkrywania tożsamości Polski i Polaków.
Maluję właśnie obrazy, które opierają się na, a, na przemyśle, który, wokół którego ja się urodziłam, u mnie w Łodzi tak zwanego, ale jednak y, mieszkam w Dolinie Krzemowej. To połączenie życia amerykańskiego, ale przez oczy Polaka.
To jest autoportret z przeszłości, to jest osobista e, rzeźba, kompozycja, a jednocześnie porusza pewne, e, pewne tematy, pewne aspekty e, dotyczące naszej wiary, naszej kultury.
Hollywood, Los Angeles to nie tylko światowa stolica filmu, ale także wspaniałe miejsce dla artystów, dla rozwoju artystycznego.
Ameryka jest inspirującym krajem dla każdego artysty, jak również każdy inny kraj może być inspirujący. Zależnie tylko, co artysta poszukuje, co wymaga i co uda mu się odkryć w kulturze danego kraju.
Otwarcie wystawy polskich artystów KRAKART to wielki sukces. Grupa artystów polskich tutaj w Stanach właściwie stworzyła się wiele lat temu.
I tak kończymy dzisiejsze wydanie Polonii dwadzieścia cztery. Za kilkanaście minut Halo Polonia po rozmowie Polonii. Do zobaczenia.